Chujowo.
Yy, słuchaj, ktoś idzie.
Gdzie?
No tam. Tam, widzisz?
Aha. Gdzie?
Cześć. Yy, ale słuchaj, ale ten, kto ty jesteś?
No jak to kto? No. No. No kto?
No. No ki...
<laughs> No zaraz wam pokażę. Uwaga. To byłem ja, tylko się przebrałem.
No, <laughs> ale kawał. <laughs>
Yy, tu do nas. Nie? Michał?
A bo idź stąd.
No to ja przyjdę. To jestem.
To daj buzi.
Dobra. Mark! Ej! Co tu się stało?
Oba!
Ej, zabiłeś go. Ty zdrajco jeden. Ty naprawdę jesteś ninja komandrem. Ale nie, zaraz, to twój kolega.
Tak, to właśnie ja. Huhuhuhu.
Mamy cię, ty zgniłku jeden.
Ty głupi chuju.
<laughs> Zgniłku. Teraz cię złapiemy za ręce. Mam jedną rękę ninja komandrze, idź po drugą.
Ida!
A teraz cię trzymamy i co teraz zrobisz? <laughs> Kurwa. Michał, wstawaj. Uratowałem cię, idę do ciebie. Ale mnie bolą kolana. Ała.
Michał, nie umieraj. Boli cię bardzo?
Bardzo.
Zrobię ci masaż serca.
Zrób. Proszę.
A przecież ty jeszcze żyjesz.
Ja lubię masaż.
Serca. No to robimy. Raz.
O.
Dwa.
O.
Trzy.
O.
Cztery.
A.
Pięć. Pięć. Jezus Maria, co ja zrobiłem? Nie martw się. Pochowam twoją głowę tam, gdzie nie znajdzie jej nieprzyjaciel. Pójdę z tobą choćby i na koniec świata. Dobra.
Żegnam cię po raz ostatni, mój przyjacielu. Za chwilę złożę resztki twojego ciała do grobu, który sam wykopałem przed chwilą. Naprawdę, dobrze cię pamiętam, mimo że braliśmy udział tylko w jednej akcji i znam cię od dwóch godzin, Michał. Ale nie zapomnę cię. Byłeś wiernym kompanem. I... I tak... I tak właściwie to... To ja już nic nie powiem, tylko złożę tą głowę do grobu. Włożyłem. No to cóż, to ja wracam. To, czyżby to trzęsienie ziemi? Je, jeszcze żyję. Krew, krew. Mmm, pyszne.
Koniec.